Odtwarzamy gole raperów.
Ech, do czego to doszło? Już kiedyś bawiliśmy się w rekonstrukcję bramek influencerów i tamten film wam się spodobał. Dziś więc czas na raperów. Mata, Quebonafide, Bedoes to tylko nieliczni raperzy, których dziś zobaczycie. Biorę się za to wyzwanie z Krzysiem, przed nami 7 pięknych goli. Oglądaj więc do końca, a w komentarzu napisz, kto jest twoim ulubionym raperem. Po prostu, ja będę przyczepiał serduszka. Pierwsza runda to musi być rozgrzewka. Czas więc na rzuty karne.
Możemy wam zdradzić, że jesteśmy po nagraniu ostatniej rundy tego odcinka z Bedoesem, więc oglądajcie do końca.
Tak, Bedoes będzie na końcu.
A teraz zaczniemy od łatwiejszych, a mianowicie od rzutów karnych.
A tu tacy raperzy jak Avi oraz Mata.
No właśnie, próbuję się domyśleć. A ta może Quebo?
Dwóch. Mata.
Trafiłem? Okej.
Tak, Mata i Avi.
Okej, no dobrze.
Nagranie z meczu raperów ze stand-uperami.
Był taki mecz charytatywny i po prostu na końcu zawsze dochodziło do konkursu rzutów karnych.
Okej.
Avi uderzył w prawą górną część bramki, Mata z kolei celował w lewe okienko.
Czyli to nie są do końca okienka, ale umówmy się, że my musimy zrobić okienka.
Dobra.
No dobra, no to najpierw Avi.
Czyli idziesz coś tam?
No zobaczysz.
<laughs> Jeszcze siata.
Pierwsza próba?
Dostałem jeszcze siatę od tyłu.
Czyli co, ja strzeliłem w okienko i założyłem ci siatę?
Tak, jednocześnie, no.
Ojeju, jeju, dało się zacząć film lepiej? Krzysiu w szoku, okienko i siatka za jednym kopnięciem. Avi zaliczony.
Pozdrowienia dla Marszwana w sumie, który jest najlepszym, największym fanem Aviego.
Ja się śmieję, bo to jest takie nieprawdopodobne. W pierwszej próbie strzelasz okno i jeszcze leci mi siata, nie? Po prostu.
No skill widzowie, skill.
Czas na Matę.
Okej, no i to był może rzeczywiście Mata, ale my musimy strzelić to lepiej.
I tutaj już więcej prób na to musiałem poświęcić.
Aj, za nisko, za nisko.
Co prawda niektóre uderzenia były bardzo podobne do tego Maty,
No, było okej, ale damy radę lepiej, mam wrażenie.
Siedzi.
ale ja się uparłem na okienko, na strzał perfekcyjny.
Ojeju!
Tak, że nawet musiałem odpocząć i Krzysiu mnie zmienił.
Dobra, zmienisz mnie, Krzysiu.
Ten najpierw miał do zaliczenia karnego Aviego, nie zaczął jak ja, strzały niecelne, poprzeczki, aż nagle przypomniałem mu taktykę z filmu świątecznego.
W którym mówisz, że masz taktykę dośrodkowania.
Ja muszę sobie wyobrazić, że tam ktoś czeka na główkę.
Ta, że musi dośrodkować w okienko i wtedy mu wyjdzie strzał celniejszy.
Podanie. O, idealnie, dobrze, że powiedziałeś.
I znowu mu to wyszło, nieprawdopodobne.
Ale to jest takie <laughs> dziwne.
Przypomniałem sobie o tym. Ej, ale autentycznie mi to pomogło.
Przechodzimy więc do Maty i już po pierwszym uderzeniu Krzysiu był bardzo blisko.
Wow!
A jaka powtarzalność!
Dawaj jeszcze raz trzeci słupek.
Po kilku jego próbach znowu zrobiliśmy zmianę.
Zaskoczyłem, nie?
No, i nawet weszło ładnie.
No nawet ładnie, ale właśnie...
Chyba najlepsza próba.
Oj.
3 uderzenia wystarczyły na zaliczenie drugiej rundy.
No! I to można zaliczyć.
O.
Michał Mata Matczak.
Jeszcze tylko Krzysiu strzeli w lewe okno i zaczniemy inne wyzwania.
O!
Ho, ho.
Które dziś będą naprawdę kozackie, oglądaj do końca.
Bramka fajna, ale nie do końca tak jak Mata.
No ale lepiej. No, to było bardziej w stylu...
Tak strzelił Mata, nie?
Ale to nie było to, bo zrobił to lepiej.
Yeah, on też tak mówi.
O! I takie coś może być.
No bez pytań, dwie rundy zaliczone, czas na trzecią. Będziemy powoli się rozgrzewać, a tutaj Paluch, więc raper ze starszego pokolenia.
Ten sam mecz, czyli raperzy versus stand-uperzy i gol Palucha.
Palucha?
Co? Takie coś po prostu. Więc mega łatwe.
Okej, no ładnie.
Było nas dwóch, więc sami sobie wysuwaliśmy piłkę na uderzenie.
No jestem Paluchem, on po prostu zrobił tak i tak.
I miała być to szybka rekonstrukcja, a tutaj zacząłem się męczyć.
Ej, no zobacz to!
I nagle nastąpiła szybka, niezapowiedziana przerwa.
Krzysiu, czekolady dostaliśmy.
Okej, dziękujemy bardzo. Przepraszam, że nie podbiegłem, nie rozpoznałem pana.
Nasz pierwszy, najważniejszy trener w sumie, nie?
No tak, tak. Całe umiejętności tutaj zawdzięczamy jemu właśnie. <laughs> Ogólnie wiesz, jaki w ogóle to było miscommunication.
A, bo on zrobił tak, nie?
Zrobił tak i ja myślałem na bramce.
Że co my tu robimy?
I tak byłem, nie?
No.
Więc ustawiony, myślę, że on zrobi jaja, coś takiego, nie?
No.
A ja <laughs> zrobiłem tak, zrobiłem to samo.
I mogliśmy przejść z powrotem do wyzwania. Tymczasem zamiast jak Paluch, uderzyłem tak.
Ło! Ej, dobra, to nie był Paluch, to było za ładne.
Ajajaj, masakra! Odtworzyć niezgrabny strzał Palucha, bo u niego piłka się nie kręciła, było więc bardzo trudno. Przyspieszamy próby.
O! No i to było na tej wysokości, nie?
I to musimy zaliczyć. Wysokość się zgadzała, czas więc na Krzysia. I tutaj stało się to.
Myślę, że jakiś film wleci chyba w moje urodziny, bo w niedzielę. 12.
Tu leci, no. Nawet chyba to.
Nie gadaj. I nie masz prezentu dla mnie?
Ej, stary, nie wiem, w sensie jeszcze inaczej, jeszcze inaczej.
Ja mam dzisiaj urodziny! Kamyk zapomniał o moich urodzinach.
Nie wiadomo, czy to...
Dzisiaj są moje urodziny.
Ej, jeśli dzisiaj Krzysia urodziny są, to Kamil z voiceoveru potwierdzi,
Ale jeśli jest 12 stycznia, to Krzysiu ma urodziny, więc wiecie co zrobić w komentarzach.
to każdy pisze w komentarzu wszystkiego najlepszego dla Krzysia.
Gdzie są prezenty, widzowie?
<laughs> Ale masz pełno życzeń w komentarzach teraz.
A Kamil jest starszy.
No ale tam o 11 dni.
No.
Kamcie 11.
To dlatego nie.
<laughs>
Tak.
Ej,
O wow, moja głowa!
Krzysiu pomyślał, że wziąłem sobie numer 11, bo jestem 11 dni starszy od Krzysia.
Nie wiem, ale lak mózgu.
Tak, to wszystko dzięki tobie. Jak okienko z Julią Żugaj.
Ale jak będzie leciał w twarz, to się nie ruszaj.
Serduszko z Julią Żugaj.
Ta, mowa tutaj o tych zdjęciach. Powstał cały trójkąt sercowy z Julią Żugaj i Krzysztofem Ibiszem. Po takie rzeczy musicie obserwować mojego Instagrama, a warto, bo za każdego followa oddaję lajki. Krzysiu też się męczył z tymi próbami. Okej, to zaliczone.
O!
Musimy przejść do rundy czwartej, bo nie mogę się doczekać. Tu będzie się działo.
Quebo zrobił nożyce, ale nie strzelił gola nimi.
Okej. Czyli wystarczy zrobić nożyce i wypierdzielić piłkę gdzieś w kosmos, tak?
Nie może.
Film sprzed 7 lat z serii TurboKrzych z kanału Trenuj z Krzychem, więc u idola, dzięki niemu założyłem ten kanał, serio.
Jeszcze później mamy takie coś.
No dobra, ale w bramkę trafił. Myślałem, że po prostu kopnął byle jak.
Nie, nie, ale tu nie było bramki też.
No dobra, no czyli po prostu jak trafimy jakiegoś ładnego gola, ewentualnie poprzeczkę, to zaliczone.
Jednak doszliśmy do porozumienia, że to nie są nożyce, a wolej z wywrotką.
Wolej z wywrotką, fajne. Na początku musiałem się przełamać. Chwilę czekałem na dobre wrzutki, a to była moja pierwsza próba.
Dobrze!
Najpierw złożenia się do tego strzału.
Muszę się chyba jakoś tak przełamać.
Dobra, wolej z wywrotką jest.
Co to się stanęło?
Ekwilibrystycznie rzucałem się po prostu.
Wow! Ej, teorię wam przedstawię.
Północ, południe, online.
Kojarzysz ten koncert, nie?
Tak.
No to online to nie znaczy online, tylko online to jest spacja, w środku jest online, na linii.
Północ, czyli Praga Północ, południe, czyli Praga Południe.
Historia.
Na linii północ-południe, a Stadion Narodowy jest umieszczony pomiędzy Pragą Północ a Pragą Południe.
Okej. To.
Zapowie koncert na Narodowym. Dobre, nie?
Okej, jak to się sprawdzi, to może być viral ten filmik teraz.
Jednak cię przekonałem do tej teorii.
No bo kurwa, online koncert.
<laughs>
Okej, kolejne ślamazarne próby. To do tej pory było najbardziej soczyste uderzenie. Niech spróbuje Krzysiu, oki i Krzysiu też to czuł.
O je, Krzysiu, zaczynasz to czuć.
Ale Krzysiu to miał, byłem pewny, że zrobi coś pięknego. Kolejna kolejka, zacząłem bardzo ładnie.
Wow! Dobre!
I to już wyglądało najbardziej meczowo. Ładnie się złożyłem, uderzyłem po dłuższym słupku, jednak właśnie piłka trafiła w ten słupek.
O ja.
A najlepsze próby Krzysia były w następnej kolejce. Podziwiajcie.
No.
I tutaj najlepsza próba.
Ja, gol! Gol był, gol był, gol był, gol był, gol był, gol był, odbiła się za linią.
Serio wydawało mi się, że to był gol. Teraz z tego ujęcia wygląda to inaczej, ale no okej, zaliczamy, bo jednak Kłe też był bez gola. A teraz tylko przypomnienie o piłkach, którymi gramy w odcinkach. Są fajne, więc używamy ich w każdym nagraniu. No i polecamy je, bo są idealne do treningów, meczów, no i właśnie do takich nagrywek, jak my sobie nagrywamy na YouTubka. A fajna oferta dla was jest taka, że jeśli je kupicie, to z kodem KAMCIO macie 10% zniżki. Więc polecam, wszystko macie w opisie. Runda piąta przed nami i nadal zostajemy z Quebo, który wykonał strzał z rabony w poprzeczkę.
Widzowie, niby to są gole, ale dla QuebonaFide robi się wyjątek. Zrobimy poprzeczki crossbar. Chodź, Krzysiu. Quebo robił poprzeczki i Quebo chciał rabonę, krzyżaka. Miał ustawione 5 piłek i musiał trafić z rabony w poprzeczkę. I mamy rabonę w poprzeczkę zza pola karnego.
Wow!
Quebo trafił jedną na 5, ja więc celuję w dwie poprzeczki.
Trzeba też wspomnieć o tym, że oni byli na Orliku, więc mieli bramkę mniejszą, mieli bramkę bliżej. Grali tymi balonami, one są takie leciutkie, te jego piłki freestyle'owe, nie? A my gramy flysami, czyli bardziej meczowymi, które polecamy, meczówki.
Okej, no to prawda. Musimy...
Szybka nauka Krzysia rabony, ale i tak finalnie będzie kopał z czuba.
O!
Dobra, a to było z czuba.
No to było z czuba, no.
A to jest moja jedyna nadzieja.
Ja zacząłem, jednak bardziej czułem te uderzenia. I kurde, pierwsze podejście bez żadnego trafienia, ale czuć, że robię to dobrze, jest siła w tej rabonie. Krzysiu też próbował, ale no te nieudane próby będą przyspieszone. I tutaj chociaż zaliczona rekonstrukcja, 1 na 5, jak Quebo.
Jest.
Dobra, mamy to. Już wyrównany Quebo.
Ale no na trudniejszym terenie chcemy jednak to pobić.
Jest.
Ole, bardzo ładna. Dobra, no to lecimy dalej.
Aj.
Kurde. Tak.
Jest. 2 na 5.
I dobra, 3 na 5.
Może będzie 3.
Za nisko.
Nie, ale nice.
Aj. Ładnie 2 na 5, ale ja bym jeszcze zrobił jedną próbę.
Nie będziemy jednak przedłużać, miałem kilka prób, w których był wynik 2 na 5, jednak tych trzech finalnie nie udało mi się trafić. A co ciekawe, Krzysiu też trafił poprzeczkę z rabony, mimo że swoim sposobem z czuba.
Jest!
I runda przedostatnia, raper B.R.O.
B.R.O jest w ogóle niepodobny do siebie, bo to było z 7 lat temu.
No właśnie widzę.
Pewnie część z was by go nie rozpoznała.
Zarąbiste. Ja byłem w szoku.
Co to jest?
Jak ja 7 lat temu widziałem tę bramkę, to ja mówię, jaki to jest kozak.
Takie, to nie jest do końca rainbow, to jest takie trochę ulepszone.
Ta. Ja w sumie B.R.O bardzo lubię. Fajnie, że też kiedyś nam skomentował parodię. My robiliśmy jeszcze piosenki w prawdziwym życiu, też skomentował.
Tak.
Kiedyś grał koncert w okolicy, napisałem do niego na Insta, czy mogę sobie z nim wbić, pogadać i normalnie wbiłem na backstage i sobie z nim gadałem, to było fajne.
O, to pozdrawiamy.
Tu.
A racja, udało mi się z nim spotkać, więc mega spoko.
No i w sumie fotkę z Quebo też mam, z Bedoesem też mam fotkę. Z kim nie mam? No z Avim nie mam, no i z Paluchem też nie mam.
Dobra, dobra, już się nie chwal.
Dobra, lecimy, nie mogłem się doczekać, aby tego spróbować. Ajajaj, no ciekawe.
Dobra, czyli gol rainbowem mamy. Patrz, ja robię nogę prosto, a on zrobi tak bokiem. Ej, dobra, to jest do zrobienia. O, coś takiego. I ja się nie odwróciłem.
No nice. To było nie do obrony.
O kurde, Krzychu nawet wyskoczył, a piłki nie dosięgnął. I to było to, co trzeba zaliczyć.
Ej, zarąbiste! Jakie są bramy? Ja tak będę strzelał.
Ale piękna bramka.
No warto oglądać rekonstrukcję goli raperów, bo oni zaskakują. Oni strzelają ładniejsze bramki niż te w Lidze Mistrzów, nie?
U Krzycha trwało to dłużej, jakoś nie mogło mu wyjść to Rainbow, mimo że w poprzednim filmie super mu to wychodziło. No i tu zauważyłem coś ciekawego.
Ej, no ty robisz tak inaczej. Ty robisz inaczej niż ja. Ja robię tak, że prawa na lewą i lewą robię rainbow, a ty robisz lewa na prawą.
Co robisz lewą nogą rainbow?
Ja robię tak. Tak i tak. No, no, a ty robisz w drugą stronę.
Serio?
Ja wybijam piłkę piętą lewą nogą, a Krzysiu robił to prawą.
Ale ty tak zawsze robiłeś rainbow lewą?
Tak. Okej, no, czyli ty robisz w drugą stronę.
Okej, przyspieszenie i Krzysiu zostanie z takim golem. Też ładny, zaliczone.
O, no i to już miało potencjał taki, że ciężko by to było wyjąć.
Okej. Lepiej nie będzie chyba.
A na koniec coś, czego się nie spodziewacie. Gol Bedoesa z woleja zza pola karnego w okienko. Nawet długo mi się to czytało.
<laughs> Okej, to bedoes to strzelił tak?
No nawet szok to jest, co nie?
No.
Chyba wszyscy są w szoku, że mu wyszedł taki strzał. Najpierw wyczucie reboundera.
Dwa.
Do tej pory miałem z nim ciężkie momenty. To co, przyspieszamy próby i wyciągamy wnioski. Pierwsze minuty bez konkretnego, ładnego strzału.
Uuuu. W sumie jak widać na nagraniu, no to bedoes był bliżej tej bramki, jednak...
Tak z 2-3 metry. I to nie jest taki wolej od boku, tylko taki trochę z prostego podbicia, ale pod lekkim kątem.
Aha, no w sumie bedoes też tak zrobił, nie? Że tak na wprost strzelił.
To prawda, Bedi nie strzelił mocno, to był taki balon, takie bardziej kopnięcie w okienko niż soczysty strzał. Ale ja w sercu czułem, że muszę uderzyć mocno i soczyście.
Ej, no dobre, tylko wyżej musiałoby to być.
Więc po prostu oglądajcie do końca. Krzysiu robił to chyba za bardzo balonowo.
Ojej, ty bardzo leciutko chcesz.
Aż tak nie chciałem.
Do czego to doszło, że nie umiemy zrekonstruować strzału Bedoesa?
Bedoes. Okazuje się, że bedoes jest lepszy od nas.
Aż nagle, gdy powiedziałem, że to będą trzy ostatnie piłki, stało się to.
Dobra, last 3. Ja pierdzielę!
Ej, to dotknęło i poprzeczki, i słupka, mam wrażenie, nie?
Jeszcze powiedziałem, że last 3. Przybijam piątki fanom.
Dobre.
O wow, nie dało się idealniej, co za gol! No chyba warto oglądać do końca, nie? Ale spokojnie, deser na koniec.
Bedoes zaliczony i to pięknie, ale Krzysiu spróbuje jeszcze kilka prób.
No i Krzysiu zrobił to lżej, jak bedoes.
Ja! Ale też flopek i za pierwszym razem. Zarąbiste.
Ej, to było od razu po tym, jak powiedziałeś.
To było jeszcze bardziej w stylu Bedoesa.
Nieco niżej niż okienko, ale piękne, jak taki deserek.
Ej, nie sądziłem, że od razu się uda, fajnie.
No, ale bramka Bedoesa chyba była ładniejsza niż twoja, niestety.
No, była.
Po takim czymś można przejść do zaobserwowania nas na Instagramie. Za każdego followa oddajemy lajki. Tak więc przypominam, filmy co niedzielę o godzinie 11.
No jeśli chcecie drugą część odtwarzania goli polskich raperów, bo mamy jeszcze kilka, sam wiesz o tym.
Napiszcie w komentarzu.
Tak jest i znajdziemy coś fajnego, a widzicie, że są skillowi i też fajne akcje i bramki możemy rekonstruować. Do zobaczenia.